Poranny gość Radia Zachód.
A o sprawach rodziny, o sprawach wakacji też trochę, ale i o sprawach politycznych porozmawiamy z Augustynem Wiernickim, prezesem Stowarzyszenia Pomocy Bliźniemu imienia Brata Krystyna w Gorzowie. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Od polityki zacznijmy, bo pan też może nieczynnie, ale na pewno jest pan blisko od wielu lat tego, co dzieje się w polityce tej lokalnej i krajowej. Platforma Obywatelska poinformowała, że jedynką z województwa lubuskiego będzie wieloletnia marszałek Elżbieta Polak. Waldemar Sługocki, szef partii w regionie, będzie na drugim miejscu. Z trójki wystartuje Krystyna Sibińska. Co pan myśli o takiej konfiguracji, panie prezesie?
No, takiej konfiguracji myślę to, że Zielona Góra no, ma tutaj jakieś wyjątkowe preferencje, jest w tym wszystkim, tej całej rozgrywce politycznej ważniejsza. No a Gorzów, no a Gorzów jest w drugiej lidze.
Mówi pan o tym, że jeden i dwa, no, pozycje pierwsza i druga są po stronie
Oczywiście, że tak.
z, z południa województwa polityków, tak powiedzmy.
No i najczęściej jest tak, że ta jedynka, dwójka wchodzi do Sejmu, prawda?
Mhm.
Nie wiemy, czy trójka.
O, sondaże wskazują, że trójka też raczej.
Też, że może wejść, tak, tak, ale to...
Aha. To pytanie, kto będzie niżej jeszcze, kto będzie na czwartym, piątym miejscu, jak pan obstawia?
tak. Proszę pana, a to tego wie pan, nie wiem <laughs> nawet, bo to są już miejsca takie, które nie są aż tak bardzo ważne w tym wyścigu do Sejmu.
Ale czy pana zdaniem to jest argument dla y, Prawa i Sprawiedliwości, dla innych partii z województwa lubuskiego, z północy województwa, dla tej części tak zwanego subregionu, żeby mówić o tym właśnie, że zobaczcie, my mamy mocniejszą ekipę północy, że ta północ jednak potrzebuje tej reprezentacji mocniejszej?
Na północ potrzebuje większej reprezentacji, panie redaktorze, ale widzimy, że tą reprezentację i tą siłę coraz większą zdobywa Zielona Góra. Ale też i wszystkie naciski, wszystkie, prawda, jakieś działania organizacyjne idą w tym kierunku. To przecież widać. Ja osobiście no trochę się martwię. Pamiętam czasy, kiedy to Gorzów był wiodącym miastem województwa dawniej zielonogórskiego, gorzowskiego, prawda, później naszego wspólnego, tak, przed reformą.
A to przed reformą jeszcze pan mówi administracyjną. Mhm.
Ale proszę pana, w tej chwili, no niestety, obawiam się, że możemy zejść do drugiej ligi, a właściwie to pomału schodzimy.
A hasło odsunięcie PiSu od władzy w zasadzie jako program opozycji to pana zdaniem coś da opozycji obecnej?
Wie pan, to nic nie da, dlatego że ludzie czekają na dobre rozwiązania. Ludzie chcą wiedzieć, no to jeżeli PiS odsuniemy od władzy, to co nas czeka? To co my przez to zyskamy? Czy będzie te pięćset czy osiemset plus? Czy będzie dalej rozwój? Czy będziemy się bronić na granicy wschodniej? Proszę pana, czy będziemy drugą kategorią w, w Europie, czy będziemy państwem wiodącym stos- stosownie do własnej wielkości i, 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 i kondycji gospodarczej i tak dalej, i tak dalej. Wie pan.
Zatrzymajmy się, panie prezesie, przepraszam, zatrzymajmy się, pan powiedział osiemset plus. Pana zdaniem osiemset plus to jest program, który powinien ewoluować? To znaczy, co pan na dzisiaj o tym myśli? Bo są pikniki, są, jest promocja tego wydarzenia. Czy w ogóle jest pana zdaniem opcja taka, żeby opozycja, gdyby wygrała wybory, to byłaby w stanie ten program powstrzymać, zlikwidować, zatrzymać?
Proszę pana, tego programu się nie powstrzyma. Ewentualnie będą ten program no, poprzez pewne mechanizmy ekonomiczne minimalizować. No wystarczy tylko, że będzie inflacja i, i on będzie schodził na margines. Ale wie pan, ten program jest bardzo ważny z kilku względów. Przede wszystkim ze względów społecznych. Jak pan wie i, i, i państwo słuchacze, że w tej, w tej dziedzinie pomocy społecznej pracuję, to społecznie zresztą, trzydzieści lat i wiele rzeczy na ten temat mogę powiedzieć.
I co, i ubóstwo jest mniejsze, bo pan się spotyka z tymi rodzinami jakby od drugiej strony.
Nie, no, no, nie to, nie to, że bardzo często.
Oni do pana przychodzą bardzo często prosić o pomoc.
Ciągle były kolejki, proszę pana. Ja zawsze powtarzam, jeżeli ktoś chce wiedzieć, jak działa pięćset plus, jak, jak działać będzie osiemset plus, no to należy zapytać, co się działo, prawda, kiedy tych, tej pomocy nie było.
To ja pytam, co się działo?
No właśnie, były kolejki, proszę pana, z wyciągniętymi rękoma, matki z dziećmi, proszę pana, na korytarzach Centrum Charytatywnego. Panie prezesie, niech pan pomoże, bo koniec miesiąca nam się budżet nie spina, nie mamy na lekarstwa, nie mamy na, nawet dla dzieci na cokolwiek. Wie pan, tak było do, do pierwszego kwietnia dwa tysiące szesnastego roku, kiedy weszło pięćset plus na drugie dziecko. Już się to bardzo mocno zmieniło. No ale kiedy w dwa tysiące dziewiętnastym roku weszło pięćset plus dla wszystkich dzieci, proszę pana, nam się kolejki skończyły i tego płaczu dzieci na korytarzach ja już po prostu nie słyszę. No i, i to jest dla mnie odpowiedź.
No dobrze, a, a kontrargument. Czy w takim razie ten instynkt, ten, ta chęć pójścia do pracy, czy tego się nie wyzbywa u tych ludzi w ten sposób?
Nie, absolutnie, proszę pana. No nikt przecież nie powie, że pięćset plus to jest y, ostateczny jakiś y, y, no, cel y, danej rodziny czy, czy kobiety. Absolutnie, to jest pomoc. One chcą pracować i przecież i pracują. Po to są żłobki, po to są przedszkola, y, żeby kobiety pracowały. W tym kierunku trzeba iść. Trzeba im po prostu pomóc, żeby, żeby ta opieka nad dziećmi była. One chętnie do pracy idą, bo pięćset plus czy osiemset plus i tak do końca nie wyczerpuje oczekiwań społecznych, ale bardzo pomaga. Ale to widać, to widać na wczasach, to widać nad morzem, to widać w górach, to widać, że te dzieci są zadbane, to widać, proszę pana, po zapełnionych zajęciach pozaszkolnych. No, na muzykę na przykład chodzą ogromne tłumy dzieci, wie pan, i to te najbiedniejsze i bardzo zdolne zresztą. To wszystko widać.
No tak, to pięćset plus to wiemy, że to już się zdezaktualizowało, dlatego że...
To nawet trudno mi pan dyskutować, wie pan, bo to
Ale to już jest potwierdzone, bo przecież to już nie tylko jest zapowiedź polityczna, ale to jest też realne działanie, bo to są po- kolejne podpisy i, i to się dzieje.
realne działanie.
Panie prezesie, Jeśli chodzi o Narodowe Święto Dzieci Wojny, to się chyba tak, ja pytam, szukając pełnej nazwy, dlatego że dziesiątego września po raz pierwszy ten dzień będzie uroczyście obchodzony.
Tak, proszę pana, tak. Bardzo się z tego oczywiście całe, yy, wszystkie stowarzyszenia Dzieci Wojny bardzo z tego cieszą. Nasze babcie, nasi dziadkowie, bo proszę pana, po siedemdziesięciu ośmiu latach, latach w Polsce, proszę pana, nasze babcie, nasi dziadkowie, ta grupa społeczna, którą my nazywamy dziećmi wojny, czyli te osoby, które podczas wojny były dziećmi, przeżywały strasznie tą wojnę, często w głodzie, w strachu, były deportowane, były gdzieś tam nawet w obozach.
Latach.
No, dwa miliony dzieci zginęło. Te, które przeżyły, siedemdziesiąt osiem lat czekały na to, żeby ktoś im po prostu jakoś dał jakąś satysfakcję za to wszystko, za tą biedę, którą przeszły, za to, że Gorzów odbudowywały, za to, że Warszawę odbudowywały, że Polskę odbudowywały. Po siedemdziesięciu ośmiu latach Sejm Polskiej Rzeczpospolitej
Uhonorował.
uhonorował Dniem Polskich Dzieci Wojny, świętem i to w dodatku rangą ustawy.
Mhm. To nie będzie dzień wolny od pracy, to, to wiadomo, ale to nie, nie, nie ma takiej konieczności.
To nie będzie, ale będzie, ale będzie święto narodowe.
Mhm.
Dlaczego to jest takie ważne? W Polsce dwa miliony dwieście tysięcy dzieci zostało zamordowanych. Oczywiście, że w tym prawie połowa to były dzieci żydowskie, ale one były też polskie, narodowości żydowskiej. Milion pięćset tysięcy dzieci było sierotami lub półsierotami. Dwa, dwieście tysięcy Niemcy nam ukradli dzieci do germanizacji. A ile wy, wysłano na Sybir, a ile zginęło w obozach koncentracyjnych. A przecież dzieci Andersa rozesłane po całym świecie, żeby je uratować, to było trzydzieści tysięcy. To była ogromna rzesza. A przecież parę milionów jednak tutaj w biedzie przyjechało. Na sam zachód ponad milion.
A, a jakby pan widział, panie prezesie, te obchody tego dnia, na przykład w Gorzowie albo w Zielonej Górze w województwie lubuskim? Co się powinno wydarzyć, pana zdaniem, w związku z tym?
Proszę pana, tak, ta świadomość musi do, dotrzeć do, do każdego naszego obywatela, że, że te nasze babcie, dziadkowie muszą mieć jakąś satysfakcję, my musimy je uczcić. I proszę pana, będzie, przygotowujemy w tej chwili taki obelisk, który będzie stał na takim skwerze między Sikorskiego, tutaj przy, przy, przy tym starym domu, to, za, za, sklepem rolni, za rolnikiem.
Mhm. Za rolnikiem.
Tak jest. Już u, u, jest uchwała Rady Miasta. Jest to wszystko za, zatwierdzone. Mało tego, to będzie duży obelisk, ogromny, z określoną treścią edukacyjną, żeby każdy, kto podejdzie, sobie przeczyta, jaki problem i jak żyły dzieci podczas wojny, ale także jak żyły po wojnie. To i w ten sposób chcemy najpierw na początku. Natomiast No, potrzebny jest ogromny program pomocowy dla tych ludzi, którzy w biedzie przeżyli i wojnę, i okres stalinowski.
I trzeba się śpieszyć, bo to są bardzo często ludzie w podeszłym bardzo wieku.
Tak jest, zostało niespełna dwa miliony osób tych, prawda, to szybko odchodzą, to są osoby po, po, powyżej siedemdziesięciu ośmiu lat,
Często schorowane.
najczęściej schorowane. Po prostu państwo musi o nie szybko zadbać.
Czym jest wojna, to doskonale wiedzą, wiedzą te osoby, to nie trzeba w ogóle nic mówić. Natomiast czym jest wojna we współczesnym wydaniu w Ukrainie, to, to widać na wschodzie.
To widać na wschodzie, tak jest.
A pan jest też blisko tej sytuacji, dlatego że w pana ośrodku wypoczynkowym w Długiem, za Strzelcami Krajeńskimi, jadąc od strony Gorzowa, przebywają już nie tylko Ukraińcy, ale są też i Litwini. Ale to rozumiem, nie, nie z powodu wojny ci Litwini przyjechali.
Nie, Litwini nie, nie z powodu wojny. Mamy sto pięćdziesiąt, średnio sto pięćdziesiąt osób z Ukrainy. To są matki z dziećmi przeważnie.
I, i nie przyjechali na wakacje w sensie cieszyć się słońcem i wodą, tylko...
Ja nie wiem, czy oni się w ogóle potrafią cieszyć, kiedy cały czas ten umysł mają zaprzątnięty tym, co się dzieje na wschodzie, bo przecież tam ich zostali mężowie, ojcowie, bracia, a oni tutaj są.
No właśnie.
A Litwinów wzięliśmy dlatego, że po prostu to jest Polonia. To są dzieci z Polonii litewskiej. Chcą się uczyć języka polskiego, chcą poznać historię Polski. Przygotowaliśmy dosyć ciekawy program. Przyjechało trzydzieści pięć dzieci z Litwy. No i tam na Długim w tej chwili mamy takie miasteczko międzynarodowe.
Mhm.
Dzieci z Litwy, dzieci z Ukrainy i dzieci polskie.
A jak wygląda atmosfera? Jak się bawią ze sobą? Jak rozmawiają ze sobą?
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze i wie pan, to mnie bardzo cieszy, że, że to całe nieszczęście na wschodzie jednak nas konsoliduje, jakoś się zbliża, tworzy atmosferę przyjaźni i to widać.
Nie ma pan wrażenia, że wiele, wiele osób z Polski, ja wiem, że ja często panu to pytanie zadaję, jak pan przychodzi tutaj do radia yy, na nasze zaproszenie, ale nie ma pan wrażenia, że wielu Polaków już dawno zapomniało, że na wschodzie w ogóle coś się dzieje?
Proszę pana, do wielu rzeczy się przyzwyczajamy. Ja nieraz pytałem swojego ojca, a jak było podczas drugiej wojny światowej? No na początku było bardzo tragicznie, a potem się do tych bomb, do tego wszystkiego przyzwyczailiśmy.
No właśnie.
Wiedzieliśmy, kiedy się chować, kiedy uciekać, kiedy się martwić, a kiedy się cieszyć. No i dzisiaj też tak jest. Trochę się do tego przyzwyczajamy, ale musimy pamiętać, że wojna jest bardzo groźna i ta sytuacja na wschodzie jest bardzo groźna i się bardzo cieszymy, że Polska dzisiaj no, zdaje egzamin, jeżeli chodzi o obronę naszego państwa, naszych granic.
Bo wakacje się skończą, ale ci, te matki z dziećmi, jeżeli chodzi o obywateli Ukrainy, oni zostają.
Oni zostają, tak, zostają. Myśleliśmy, że już ta wojna się w jakiś tam sposób skończy, że będą mogli wyjechać tam. Oni tęsknią za swoimi domami.
Tak, chociaż dzieci się szybko przyzwyczajają, nawet trochę zapominają, bo zaczynają rozmawiać po polsku.
Tym bardziej w takim miejscu, gdzie tam jest dużo atrakcji.
Tak, tak, ale z tymi mamami jak się rozmawia, to no i, i ten ojciec, który gdzieś tam jest na froncie, to wszystko stwarza tą taką często no, bardzo przykrą atmosferę.
Mhm. Dramatyczną aurę. Augustyn Wiernicki, prezes Stowarzyszenia Pomocy Bliźniemu imienia Brata Krystyna, był gościem Radia Zachód. Dziękuję, panie prezesie.
Dziękuję Państwu.
Lubuskie, Polska i świat. Jeszcze więcej publicystyki na zachod dwadzieścia cztery kropka p l.